Dzień dobry Państwu, po raz kolejny przychodzę z propozycją sałatkową, ale ta sałatka może być serwowana jako główny posiłek kolacyjny, może być jako przekąska, jako lunch, jako brunch, wedle Waszego upodobania. Smaczna i zdrowa, bo tym kieruję się, tworząc swoje przepisy. Wszystkie składniki wypisuję na dole, także spokojnie możecie sobie obejrzeć, a później wrócić i sprawdzić, jakie, jaka gramatura i co, gdzie, jak dodawać. Prosty przepis. Zaczynamy od cebuli i tutaj będę pokazywała na cztery, cztery posił-, cztery porcje, przepraszam, posiłki chciałam powiedzieć, cztery porcje, więc zaczynamy od pokrojenia cebuli i tutaj połówka cebuli, czerwonej cebuli, cienkie, bardzo dosyć takie cienkie plastry. Jak widzicie, musimy ją jakby zapeklować. Mi wyszło czterdzieści trzy gramy tej cebulki, do miseczki leci i musimy troszeczkę odczekać, będziemy się pozbywać um, takiej cierpkości, więc zalejemy ją dwoma łyżkami czerwonego octu. Czerwonego octu. Także jak widzicie, tutaj do miski i dwie duże łyżki czerwonego octu. Red wine vinegar. Czerwonego winnego octu. Dwie łyżki. Mhm. Wymieszać, przemieszać i zostawiamy na pół godziny. Niech ona sobie po prostu ta cebulka e, taka e, wymoczona postoi. Jak już mamy cebulę e, odstaną, <laughs> nie, nie martwcie się, na pewno zauważyliście to, że wrzuciłam cebulkę, która spadła obok. E, u mnie wszystko jest myte, no i ja sama to zjadam. <laughs> Dobra, przekładam po prostu do dużej miski, gdzie wszystko będzie razem mieszane. No oczywiście szybciej można to zrobić, niecałe dziesięć minut, oprócz tego, że cebula stoi i się moczy, że tak powiem. Można by zrobić to w, dosłownie w pięć minut. Mi tu wyszło dziesięć ze względu na to, że pokazuję Wam dokładnie krok po kroku i trochę chcę porozmawiać na ten temat, albo nawet na inny, ale po prostu odezwać się do Was z jakimiś informacjami na temat niekoniecznie, niekoniecznie tego yy, przepisu. Dobra, dwie puszki, dwie całe puszki fasoli e, cannellini. Cannellini. Dokładnie. No i za każdym razem, jak będziemy tam dodawać, e, mieszamy, łączymy wszystkie składniki ze sobą. No i tutaj będzie teraz najdłuższa część pracy, najdłuższa z tego względu, że ja będę bawiła się i dodawała seler naciowy. Seler naciowy. Ja mam tu sto dwadzieścia gram selera naciowego, dwa, trzy takie mm, gałązki, dwie, trzy gałązki, cztery, w zależności jak, jakie duże, sto dwadzieścia gram selera naciowego. Teraz dodaję oliwy z oliwek, dwie łyżki oliwy z oliwek. No i seler naciowy za chwilę będę dodawała do, mm, do pozostałości składników, do pozostałych składników. Dobra, wiadomo, tutaj z pomocą przychodzą ekstra nożyczki, które używam tylko i wyłącznie w kuchni. Kroję praktycznie tym wszystko od drobiu po warzywa, naprawdę genialnie się sprawdza. No i teraz trochę się pobawię. Przy okazji mogę Wam powiedzieć, że seler naciowy jest, jest naprawdę bardzo, bardzo zdrowym warzywem. Przy okazji ma um, um, bardzo niską zawartość kalorii. Także jest polecany przy dietach, różnych dietach ogólnych. <laughs> Przyspiesza metabolizm, ułatwia odchudzanie. Co tam mogę powiedzieć? Tak jak wspomniałam, ma bardzo mało kalorii. Inaczej smakuje jak seler, jak korzeń, ale chyba bardziej mi smakuje seler naciowy. Ma dużo witaminy C, co tam ma? Witaminę E, ma naprawdę wiele składników w takich, jest białko.
Naprawdę ma błonnik, ma, ma potas, ma, ma wapń, magnez. No słuchajcie, naprawdę dużo rzeczy e, takich właściwości potrzebnych dla naszego organizmu. Tu się rozgadałam e, specjalnie, żeby pokazać właśnie, e, nie pokazać, ale z, <laughs> zająć Was tą e, moją powolną dłubaninę, w sensie krojenie selera. I teraz siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć gram pomidorów um, suszonych na, jak to się mówi, um, słonecznym świetle, jakoś tak to się mówi? <laughs> Po prostu suszone pomidory z ziołami, z ziołami. osiemdziesiąt dwa gramy ja mam tutaj, um, no tak trochę więcej mi się um, dało, ale specjalnie w ten smak jest wtedy wyraźniejszy po prostu. No i to samo. Poprzecinać albo poprzekrajać w takie paski, najlepiej paski. Najpierw pomidorka bierzemy na pół i później w paseczki raz, dwa. Zobaczcie, jak niewiele trzeba do uzyskania potrawy, po prostu potrawy, bo to jest w sumie jedno danie. Co jeszcze mogę powiedzieć? Suszone pomidory. I to by było na tyle, bo to jest tak naprawdę jeszcze jeden składnik tutaj pójdzie, to będzie dziesięć gram natki pietruszki. Ten olej również do, dodaję. Tak, on jest policzony, więc wszystko dobrze. Wymieszać dokładnie. Przełożę tylko, bo przeszkadza. O, od razu lepiej widać. Ta cebula jest całkiem inna, gdy jest namoczona i to jest fajny patent do, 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 do podawania właśnie cebuli do sałatek. Sól, sól morska, sól himalajska, jakaś ziołowa lub jaka tylko, jaką tylko używacie w kuchni. Ja używam akurat do sałatek soli himalajskiej. Dodatkowo dałam pieprz, jak widzieliście, mogliście zaobserwować. No i tak jak wspomniałam, ostatnie, co tutaj dodamy, to jest pietruszka. No i tu pietruszeczkę pomału trzeba, znaczy możecie <laughs> szybko, nie, nie trzeba pomału jej siekać, tak jak tutaj um, w tym przypadku delikatnie to robię. Dosyć sporą kiść natki pietruszki, żeby była ona wyczuwalna. Tak. No i Oczywiście wcześniej natka również była umyta, bo to, że dodana z krzaczka, nie znaczy, że, nie może, że, że ma taka pozostać. E, musi być umyta koniecznie. Mm, wszystkie składniki łączymy ze sobą po raz kolejny i ostatni. <laughs> Wystarczy już w tym momencie przełożyć do miseczek i podawać, serwować. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Mam nadzieję, że wykonacie, spróbujecie, wypróbujecie i dacie znać swoim znajomym o takim kanale, jakim jest mój kanał kulinarny. Dziękuję ślicznie za uwagę. Smacznego, do zobaczenia. Miłego dnia. Pa, pa.